Siemano, witajcie, tutaj Wojan i Palion i jesteśmy...
Dzień dobry! Uważaj tutaj, bo jesteśmy przy przepaści.
Tak, jesteśmy przy przepaści i słuchajcie, u Paliona już na odcinku było pokazane, dokąd prowadzi ta droga. Patrzcie, tutaj jest sala tortur. Słuchaj, będziemy musieli tam wejść.
Znowu tam.
Chodźmy tam znowu. Słuchajcie, chciałbym wam coś pokazać, bo odkryliśmy coś, ale żeby wam to pokazać, chcę, żebyście nabrali troszeczkę kontekstu, żebyście wiedzieli, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, to jest sala tortur, w której był noobek torturowany. Między innymi jakaś jest tutaj tortura tracenia czasu, nie wiem, co ona oznacza. Tutaj jest jakaś tortura z jakimiś szpikulcami, bambusowe kolce i prawdopodobnie noobek tutaj wskakiwał. To jest mega przykre miejsce.
Nie, nie, nie chcę myśleć, bo jak to jest krew noobka, to ja nie chcę na to patrzeć tutaj.
No, to jest bardzo przykre miejsce. A wiecie, co jest najgorsze? Patrz, tortura mówienia prawdy. Hacker próbował czegoś się dowiedzieć od noobka. Jeszcze nie wiemy czego. Jeszcze nie wiemy, co próbował zmusić noobka, żeby mu wygadał. I zobaczymy, czy noobek właściwie coś mu powiedział też. To jest ciekawe.
To ci powiem, że przez to miejsce noobek wygląda jak wygląda właśnie.
Słuchajcie. No właśnie, to jest to miejsce, które go tak bardzo skrzywdziło, więc musimy go teraz odnaleźć. Patrzcie, mamy tutaj jeszcze jedną rzecz. Przejdziesz ten tunel, to będziesz wolny. I patrzcie na to, ile liczba śmierci noobka wynosi. 357. Ale...
Ja nie wiem, czy my tyle razy na Wojanowicach zginęliśmy w ogóle. Wątpię.
No, to jest niemożliwe, ale wiesz, co jest jedno najmocniejsze? Że prawdopodobnie próba numer 358 mu się udała, ponieważ na samym końcu tego tunelu jest wskazówka od noobka!
Jest coś, to prawda, jest coś.
Tak! Zauważyliśmy tą wskazówkę od noobka, że tam jest, ponieważ była dosyć mocno ukryta. Nie zauważyliśmy ją od samego początku. No słuchajcie, no wiadomo, że noobek nie jest jakiś mega pros, więc mógł nie wiedzieć, że na shifcie się po tym chodzi. A bez zbrojki to wiecie, mógł szybko zginąć.
Ale równo lecimy, co jest grane?
Jo, ale...
<laughs> Co się dzieje?
A ja w ogóle śmiesznie wyglądam. O, pa, jak się wspinam normalnie. Dobra, widzowie, na samej górze. Czy tam jest noc? No nawet dobrze, jakby była noc, słuchajcie.
Noc? Nie, nie, jest.
A nie. Jest dzień. Chyba że się robi.
Robi się, czekaj.
Robi się dzień.
Jest.
Ale to nawet dobrze, bo patrzcie.
Tak.
My sobie tutaj wyszliśmy ostatnio. Wychodzimy sobie i tutaj jest tabliczka jesteś wolny. I się tutaj żegnaliśmy, już wszystko było na razie. A tu patrz! Dirt.
No to wygląda, wiesz, wygląda jakby jeszcze było w miarę wklejone, no ale popatrz na ten kwiatek.
Dirt. No, tam już nie wygląda to jak naturalne.
To przez ten kwiatek stwierdziłem, że to musi coś być nie tak.
To jest znak, widzowie, to jest znak od noobka prawdopodobnie. Jak wychodziliśmy, było ciemno, nie było tego widać od razu. Natomiast teraz już jesteśmy przekonani, że to prawdopodobnie są ślady noobka, więc mamy od niego jakąś wskazówkę. Pytanie, czy on to zostawił specjalnie? No pewnie tak, żebyśmy mogli go znaleźć, co nie?
Więc chodźmy szukać dalej, tak.
Dobra, to co? Fruwamy, nie?
Tutaj jest druga wskazówka.
Gdzie jest jakiś kolejny dirt? To jest, no to jest ten kwiatek.
W tamtym kierunku trzeba by było popatrzeć.
Kolejny dirt. Gdzie mamy kolejnego?
Gdzieś tam.
Czekaj. Wejdźmy na drzewo, chodź na drzewo.
Na drzewo?
No może z drzewa będzie łatwiej widać.
Dobra, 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 to chodźmy na drzewo. Ty, ja tutaj póki co nic nie widzę.
Widzę! Czekaj, albo jestem ślepy, poczekaj.
Gdzie?
Jezu, ale mam schizę, poczekaj, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Gdzie widzisz?
Za mną, za mną, ja ci zaraz pokażę.
Gdzie widzisz tego dirta?
O, tu jest! A tego nie widziałem. Ja widziałem tego dalszego, tam.
A, ja tego też nie zauważyłem od samego...
Widzisz? Ja myślałem, że to drewno jest z daleka.
Ej, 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 wiesz co? Mam pomysł. Rozwalajmy tego dirta za nami.
A, wiem, właśnie też pomyślałem teraz.
Żeby czasem jakby hacker, bo hacker wydaje mi się, że dowie się, że my byliśmy w tamtym miejscu. Zostawiliśmy po sobie troszeczkę ślady. Nie ma jak już ich w sumie rozwalić te ślady, bo rozwaliliśmy całą jego armię, więc wszyscy pewnie będą wiedzieli, że tam byliśmy w środku.
Kurde, a co jak hacker szybciej widział te ślady?
Nie, no oby nie, nie? Wątpię tak szczerze, to on by już tutaj gdzieś pewnie był. Dobra, patrzymy. Patrz, tam są dalej! Na wprost. Czyli w tamtym...
O, lecimy, lecimy, no.
O, tam widzę kolejny. Dobra, czyli musimy tam kawał drogi przejść.
O Jezu, ile tego jest, teraz to już widać z górki wszystko.
Ej, ale nasze smoki znowu zostawiliśmy, nie?
Gdzie one są?
No w sumie to one gdzieś tutaj powinny być, nawet blisko.
Aha, czekaj.
Gdzieś... Z tego co się orientuję, zostawiliśmy je...
Wiem. Tak, wiem, w którym miejscu, tylko chyba odchodzimy od nich.
Gdzieś tam. Wow, w ogóle spójrz, jak to wygląda z daleka, nie? To miejscówka.
Ja już widzę taki ślad tylko, w sensie widzę tylko szablon tego, jak to wygląda.
No ja widzę, już troszeczkę tak zanika, więc już daleko jesteśmy, ale sami widzicie, że to jest straszne naprawdę miejsce.
Co to jest za wieżowiec?
Jaki wieżowiec? To?
No ten, trzeba to zniszczyć, nie?
Ej, co to jest? A nie mamy iść dalej?
Tak, jest dalej dirt, tam na drzewie.
<laughs> Ej, a co to jest?
Tylko nie...
Patrz! Gdzie są wiadomości! Tutaj jest w ogóle domek!
To jest domek?
Nie zauważyłem tego na początku.
Co?
Ja tak patrzę, ej, to wygląda...
O kurde, ej, nie zauważyłbym tego, gdyby nie ty, serio. To wyglądało jak zwykła górka.
Ale mnie to zdziwiło.
I fakt, ja nie mogę, to jest domek!
Ale się akurat dlatego zostawił taki wieżowiec. Dobra, a my byśmy poszli dalej. A co tam się pali? Dobra, tam jest jakiś dym.
Patrz, są jakieś tabliczki, to są tabliczki.
Tam też jest jakiś dym. A, tam jest tego. Dobra, no właśnie, czytamy tabliczki. Uciekłem, bo mnie hacker za mocno już bił. A, czyli to dlatego on już nie mógł wytrzymać. Ale biedny. Jakiś ogór mi pomógł zepsuć sznury.
Jaki ogór? To ja? Co?
Pomagałeś Nubkowi zepsuć sznury?
Nie. Czemu on nazwał kogoś ogórem? Przecież jestem ogór.
<laughs> Nie, może o Creepera chodziło.
A, no możliwe w sumie.
Czyli co, to Creeper zepsuł te łańcuchy, które były naokoło jego? Nie, nie wiem, jak to się stało.
Jakim cudem ty?
Idź dalej za Ditem.
Musiał mieć giga szczęście, że akurat tam się zrespił.
No, nie wiem, jak właściwie to mogło się stać. Czy on na łańcuchach się zrespił, czy co?
Ty właśnie, te smoki trzeba zabrać, to no nie możemy tych smoków tak zostawić.
No to zabierzmy, tylko wiesz, gdzie one są dokładnie mniej więcej?
Chyba że zostawimy i najwyżej potem pójdziemy po nie. Ja mniej więcej może wiem, to trzeba poszukać.
O, ja się boję, że Że może być problem potem wrócić tutaj. Ale z drugiej strony, no właśnie, kto wie, jak to jest daleko, jak to daleko się ciągnie. Ja tam widzę jakiś dym w oddali i się zastanawiam, do czego to ten dym jest. Tam widzę kolejnego dirta, chyba. Takie dwa bloki tam stały, więc kawałeczek drogi tam jest. O, jego jeszcze tutaj wpadłem.
Widzę ciebie. Czyli co, po smoki potem idziemy, czy szukamy ich?
O, dobra, chodźmy teraz po smoki w sumie. One tutaj są, patrz, teraz pamiętam, one gdzieś tutaj jest.
Dobra, znajdźmy je. Widzisz?
Tak, mamy je już tutaj. Dobra.
Ty, gdzie ty jesteś?
Na mapie zobacz sobie ten, widzisz?
Gubiłem się. Ty jesteś białą kropką, tak?
Nie, nie. Nie wiem, w którą teraz stronę się patrzysz.
Nie widzę ten. Na mapie mam takie jakby, jak jest, gdzie tu jesteśmy, tak.
Idź w lewo, patrząc się na twierdzę hakera. Idź w lewo.
Dobra, czyli dobrze idę.
Jak patrzysz w twierdzę hakera, idź w lewo. Tak, dobrze idziesz.
Widzisz mnie na mapie?
Widzę, widzę, zbliżasz się, no.
Dobra.
Dobra.
Zbliżam się.
No i cały czas po prostu idź do wody, do wody tutaj, gdzie jest, o.
Zbliżam się.
Teraz już idź do wody, idź do wody.
Zbliżam się.
Jak widzisz na mapie wodę, idź do wody. O, świetnie, świetnie.
O! Dzień dobry. Dzięki GPS to, dzięki.
<laughs> Skręć w lewo.
<laughs>
Następnie kieruj się prosto.
No nie, znowu mnie tutaj lagi napastują, nienawidzę. O, dzień dobry, smoki.
Chodźmy. Ja co to jest za wyspa jakaś latająca w powietrzu?
Który to jest Franek?
Dobra. Nie wiem, który to jest który.
A, nie ma nazw, nie ma nazw.
Ale musimy i tak chyba rozwalać tego dirta, nie? Za nami. Ja nie mam łopaty, ja nie mogę, ale to potrwa.
To ja próbuję, tak, ja mam łopatę. Połotę mam, ale próbuję wsiąść na smoka, wiesz? Sprawia mi to lekki problem, ponieważ mam lagi, ale staram się jak mogę.
Znowu masz lagi, to co ostatnio?
No, ale to przez mody, to nie jest przez internet, ani przez, tylko nie wiem, co się dzieje, jakoś mam popsutego Minecrafta. Hacker mi zhakował Minecrafta.
Widzowie, ja... Hacker!
I to trwa tak z 2 minuty i wtedy się ogarnia.
Opa.
I tak jest zawsze. Nie rozumiem dlaczego.
Słuchajcie, widzowie, ja bym chciał bardzo mocno znaleźć łopatę w moim ekwipunku, bo trudno mi bez niej funkcjonować.
A nie masz?
No właśnie nie mam, mam naprawdę słabiackie rzeczy. Zamiast prostej łopaty. Gdzie są diaksy? Ja nie mogę! Przejrzałem wszystkie plecaki, akurat w ostatnim były diaksy, nie?
Kurczaczki.
Szczęście moje.
Kurczaczki, nie mogę nadal <laughs> wsiąść.
Nadal nie możesz wsiąść?
Nie mogę.
Ja robię łopatę, zdążyłem łopatę zrobić w tym momencie.
Mogę zniszczyć coś? Nie mogę nic zniszczyć.
Stary, łopatę zrobiłem, a ty nie możesz wsiąść.
Nie. O, czekaj. Wow, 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 co się dzieje? Jest! Ta i nagle tak wszystko działa, nie?
Wow, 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 wow.
Sekunda, pstrygi, wszystko nagle działa, no na pewno.
<laughs> Dobra, ja już mam łopatę, więc też mogę rozwalać.
O, masakra.
Weź rozwal tamtego dircika.
Ale się u mnie rozpadało, w sensie nie w Minecraft, ale w tym.
W prawdziwym życiu?
Ta, nie wiem, czy słyszysz dachowe okno.
Ty, u mnie to jest ten, piękna pogoda.
Serio? U mnie jest burza.
Jest normalnie. U mnie świateło leci.
Jak mnie wywali, to przez burzę.
Co ty tam? A, na to próbujesz. Dobra. Smokiem mogłeś nawet podlecieć na to.
A tam, ja lubię być parkour.
No, ty lubisz być parkour? Ja też lubię być parkour.
Lubię być parkour.
Chodźmy rozwalić kolejne.
Lubię być parkour, lubię być cobblestone.
No. Ty, smok, przestań mi zasłaniać.
O, jakiś dom się tam Dom się pokazuje.
Dobra. Pyk.
Owi.
Dobra, tu podlecę.
I lecimy dalej, lecimy dalej. Tutaj jest kolejne, dobra, to ty rozwal kolejne.
Hop.
Tutaj widzę kolejne. Okej, mniej więcej w takich widocznych miejscach jest ten dirt, więc to akurat na plus.
Hop, hop. Tak, tak. No jak to noobek, nie?
No ta, no co, no nic lepszego by nie mógł zrobić.
O, widzę, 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 widzę.
Ja tam widzę gdzieś dalej. O, to ja lecę do tego dalszego. Co to w ogóle za miejsce jest? Gdzie nas prowadzi znowu noobek?
Ja nie mogę.
No cóż, no ale przynajmniej znamy powód, dlaczego uciekł, słuchajcie. Hacker, jak widzieliście w tej sali tortur, tak mocno się nad nim pastwił, że to już po prostu nawet noobek nie wytrzymał. O, a to jest...
Dobrze, że uciekł w ogóle. Chociaż tyle.
To jest znak, czy to nie jest znak?
Chociaż tyle, że wiemy. O, nie mogę ten...
Pytanie, widzowie, to jest znak? Wygląda jak znak.
O, znalazłem cię.
Dobra, rozwalę to na wszelki wypadek. I teraz gdzie dalej muszę?
O, jest, jest tu, patrz na drzewa.
Tam, dobra, to lecę. Lecę rozwalać teraz to. No nie no. Nie no, nie mów mi.
Aha, ci uciekł do góry.
Gdzie mi uciekł? Ja go nie widzę.
U góry go masz.
Patrzę na górę.
Tam.
No co za debil z ciebie!
<laughs> Nie mogę. Smoki są piękne. Widać, że od hakera.
Smoki są głupie. No, widać. A ty co?
To już nie jest to samo tutaj, to już nie są te same smoki.
Nie, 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 to nie jest Edward.
O Boże, wiesz co, ja zaraz przyjdę do...
Eugeniusz, sorry, Eugeniusz. Ja nie mogę, powaliło mi się. Nazwałem Eugeniusza Edwardem.
<laughs> Edward. Edward!
<laughs> Edward!
To jest grane.
O, Edward, Edward. No dobra. Edward jest normalnie. Eugeniusz jest Edwardem od dzisiaj.
Edward.
Dobra. Ej, ej, ale gdzie dalej?
Edwardzie.
O, tutaj widzę kolejny dircik.
Tu jest dirt, dobra. Gdzie jest?
Kurczę, wiesz co, te smoki mi bardziej przeszkadzają, nie? Nie dam rady z nimi. Ej, tu jest dirt. Dobra. Dobra, walić tego smoka, ja nie lecę nim.
Który dirt teraz? Zostawiasz go?
On się tak będzie tepał do mnie.
To masz tego dirta? Czekaj.
Tu widzę kolejnego dirta. Dobra, czyli w tamtym kierunku. Rozwal, rozwal, rozwal. Super. Idziemy w kolejnym kierunku. Nie no, tego to już hacker chyba nie namierzy.
Naprawdę nie sięgam.
Idziemy. Nie no, ale mam nadzieję, że ten smok się tepnie do mnie. A jak nie, to walić go. Wkurza mnie. Nie jest Eugeniuszem. I to mnie boli. I to mnie boli, widzowie.
Czekaj, ja ci nie... Gdzie ty jesteś?
No idź teraz przed siebie, powinno. W wodzie jestem. W wodzie.
Budzi? Kurde, ten smok jest tak wielki, że mi zasłania cały świat.
Ty przeze mnie przeleciałeś obok.
Serio?
<laughs> Ty patrzyłeś na mnie! Nie widzisz mnie?
Czekaj. Nie.
Ty debilu. <laughs>
A tu! Się zlewa!
Okej.
Ale koralowce.
Ej, tam jest tabliczka jakaś. Dobra, dobra, dobra. Lecimy do tabliczki. Dobra. Zobaczymy, co jest na tej tabliczce.
Tabliczka?
No, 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 na górce.
Wyląduj, błagam, smok, nie rób numerów. O, dobrze.
Mój smok to już mnie chyba nie chce znać.
Jak nasz hacker znajdzie, to po nas. No, to prawda akurat, zgodzę się z nubem.
Co? Jeszcze raz tam jest napisane?
Jak nas hacker znajdzie, to po nas.
Aha. No to prawda. Serio, dobrze, że się chociaż pochwalił z nami tą informacją jakże ważną. Bo to akurat prawda. Idziemy dalej w takim razie. Idziemy dalej, widzowie. Hacker może gdzieś czuwać.
Idziemy.
Kurde, czekaj, gdzie teraz? O Boże, to aż tam?
Idź po prostu za mną. Ja rozwalam.
Ja nie mogę.
On tutaj po prostu przechodził tutaj sobie, tak przez te miejscówki.
Przechadzał się.
No, no, no. My to wszystko musimy rozwalić. Ojejku, ile tego dirta on postawił, no przecież my wiemy, Nubek, gdzie iść. Za dużo. Ej! A to nie jest ta miejscówka? Patrz, ta co tutaj jak leciliśmy do Nubka, te góry ogromne.
Która?
Poznaję to miejsce.
Tu. Ej, faktycznie! Tak, te góry.
Potężne górawy.
Dobra, będę ci... A takie ładne domki tam są.
Potężne górawy.
Ty, patrz, tu jest tak ponuro, a tu są tak ładne domki.
Ej no, ale ładnie to wygląda.
Co jest grane?
Wiesz co jest jeszcze ponure? Mój smok, który się do mnie nie tepnął i ma wyrąbane we mnie.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Walić go! Walić tego smoka, widzowie!
Nie mogę, stracił smoka, Boże.
Tylko Eugeniusz się liczy.
Nie wytrzymam.
O stary, nie mów, że to trzeba będzie pójść na tą górę.
<laughs>
Ja wracam po tego smoka, nie?
Ale to... Gdzie on został? Tam gdzie wtedy?
No ja idę w tym kierunku do góry. Ale już jest ciemno, nic nie widzę w sumie. Dobrze idziemy? Nie no, chyba w tym kierunku, nie?
To ja szukam dirta, wiesz? Tu jest dirt, tu!
Tam jest dirt na samą górę!
Tu jest dirt, tu!
Gdzie?
Tu.
A, hello. Ej, nie widać już w ogóle tego dirta.
A, ze smoka to mykam. Widzisz, mój smok się nadaje.
Jak jest ciemno, to jest problem. Patrz, tu jest cały dirt, który prowadzi na górę.
Gdzie?
On się tam podbudowywał.
Czekaj.
Dawaj, idziemy, idziemy, idziemy. Widzisz taką linię dirta? Taką nienaturalną. Nienaturalnie to wygląda, widać to.
A, widzę, no. W sensie nie jest ten.
Taka na górę.
Dobra.
Dawaj, też pójdziemy na górę. No ty możesz podlecieć w sumie. Ja nie mogę.
Nara, Toit, nara!
Ja nie mogę.
Nara, Toit! Nara, Toit!
Głupi smok, czemu on się nie tepie do mnie?
Widzę tą ścieżkę, faktyka.
Widzisz?
<gasps>
Ty mi nie mów, ja tam zaraz będę, no głupi smok.
A, ja już widzę, co tam jest, ale ci nie powiem.
We, przestań, normalnie ja już tak jestem ciekaw.
Stary, jakaś baza.
A jest tam nubek? Może tam będzie nubek?
Już patrzę.
Ej, czy ja widziałem mojego smoka?
Ale nie widziałem niku, wiesz? Może gdzieś głębiej jest, czekaj.
Nie. Dobra, drewnem będę się podbudował. Walić to! Hacker już i tak tutaj nie wie, gdzie to jest.
No, już zniszczy.
Na bank on nie wie.
Nie, tu nic nie ma, tylko tabliczki. Poczekam na ciebie. Nic nie ma.
Co?
Nikogo. Nawet nie czytam ich teraz.
Nubek! Nubek, idę!
<laughs> Czy ty się nadal wspinasz?
Nubek! Ja się nadal wspinam, tak.
Ja nie mogę.
Muszę ogarnąć sobie jakiegoś smoka. Ty, ja mam jajo smoka. To nowy smok będzie. Elo, nowy smok. Nie ma Eugeniusza, więc można robić milion smoków dziennie. Dobra. <laughs> Eugeniusz! Jestem! W końcu, dobra, jest dirt i gdzie to jest? O, tam widzę jakoś ten. Jak to się nazywa? Pochodnie widzę. Uuu, hello. Dobra. Siema! Tam to jest?
Co to jest za miejscówka?
Widzisz mnie? Tu!
Siema.
Widzisz? Czytaj. Nic więcej tu nie ma.
O.
Koniec drogi.
Zostanę tu na chwilę, ale chyba stąd pójdę, bo boję się hakera. Jak mnie tu nie będzie, to zostawię wam wskazówkę na moim kanale jutro na kanale.
Aha.
Znajdźcie mnie.
Nie no, błagam, ile to się jeszcze przeciągnie?
Ej, no znajdźcie mnie. Gdzie on znowu poszedł? Co to za wskazówka, no? Dobra, no nie widzowie, będziemy musieli czekać na wskazówkę Noobka. Nic nie możemy w tym momencie zrobić. No dobra, rozumiemy, że noobek poszedł, bo po prostu bał się, że hacker mu zrobi coś jeszcze. A, ale szkoda, bo myśleliśmy, że już go znajdziemy. W takim razie kibicujcie nam, żeby jutro faktycznie była jakaś wskazówka, dzięki której znajdziemy noobka.
Pomocy widzowie, znajdźmy go.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku, widzowie. Elo. Puh.